Dobrze, dobrze, dobrze. A więc meczyk. Doktorem. Kolorofobia, Unnerving Presence, Merciless Storm i Thanatofobia. Ogólnie build polega na tym, że się nie będą leczyć, mają od groma skill checków i ogólnie przerąbane. Bardzo toksyczny build podobno. Build podesłany przez Shininga. Dzięki. O ty gagat. Oj, chyba nie wiesz, jak doktorek działa, koleżanko, co? No ale spokojnie, spokojnie. Jeszcze się kiedyś nauczysz. Dobrze, poszukajmy. Już tu nie mamy. W tamtą stronę, stałem, że ten genik będzie robiony. Niech sobie go ściągnie. Pierwszy skill check, skill. Dobra, hopa. Dawaj, Menelu. Nie obchodzi mnie, że jesteś awkiem. Przed mordercą się nie awkuje, śmierdziuchu. To nie, jakby to był disconnect, to jeszcze, ale to jest after śmierdzący. Won! Tak, w środku meczu. Obrzydliwe. <gasps> Moja ulubiona część! Moja ulubiona część! Dobrze, możemy przegrać, trudno. Opa. Pyk. O, ktoś tam mi zjadł. Oj, dałem dupy. Tamtą robią, bo tam ściągałem tą panienkę, demonidikę. To jak ona się tam nazywa. Witam. O, patrz, patrz, jak goni, jak goni. Ej, nie powinieneś mu przeskoczyć. Czemu przeskoczył? Jak do tego doszło? Zablokowana, zablokowana, tak jest. Zablokowana. Dobrze, pięknie. 4 powieszenia, 0 genów zrobionych. Pasuje, pasuje robota. O Jezus. I rzucaj po punktach. Nie dobrze. Nie zapomniałem, jaki doktorek jest wspaniały. Ej! No i po co ci to było? Coś pechowo trafiło akurat, że expo żeś dostała, koleżanko. Dobrze, zobaczmy, gdzie jesteście, gagat. Tutaj.
Jak to Jakim cudem? No i znowu nie powinna móc przeskoczyć. Dostała przed skokiem. O kurwa. Beka. To daleko? No niestety, nie zdążyłaś, co? Trzymaj kargul. Hop! No kurwa, obrzydliwe zachowanie. Jesteś obrzydliwa. Rozumiesz mnie? Doktorek, wspaniały. Dobrze, dobrze, dobrze. Kolejny meczyk doktorkiem, proszę bardzo, ten sam buildzik. Lecimy. Najlepsza mapa dla doktorka, więc napisał. Może tak być. Sprawdźmy, gdzie są gagatki. Halo, halo. Nie ma nikogo. Siema. Coś te kurwa... Coś te Lara Croft ostatnio takie niemrawe, bym powiedział. Nieźle, nieźle. Dobrze, gagat. Nagonimy za nim już. Niech się ściągną, chill. Oj, coś mi tu nie pasuje. Razy chodź, razy chodź. Mam cię. Bombernion. Cyk, cyk, cyk. A, nie ma co się tu czaić. Teraz robimy hop. Ktoś zaczął robić tego gena z powrotem. Zaczął, zaczął. Dobrze, sprawdźmy, gdzie się kryje gagatek. Tutaj, bardzo ładna paleta. O, ta już wie, jak działa doktorek, proszę bardzo. Predropa robi, żeby mi bardzo ładnie, bardzo słusznie. To już niestety leciutki wylewik.
Z mojej strony również. Ciekawostka, jednak nie. Bardzo ładny predropik po raz kolejny. Będzie uciekać w drugą stronę. Pięknie. Sprawdźmy sobie, czy tu jakiegoś gagatka nie ma przypadkiem. Tak, myślałem.
Wieczorem przychodzi do mnie diabeł.
Wujek Burger. 10 złotych. Zagrasz Alienem Nexta?
Zobaczymy, jak z tym nextem będzie. Może i zagramy. No widzisz, wujek? Można ładnie się zapytać? Teraz gadasz moim językiem. Ta latarka też całkiem niezła to od kolegi poszła. Pięknie. Zdążył. Redropik. Nadal 0 genów. Okej. Pierwszy gen. Cofnął się ładnie, wyczaił. Tutaj tylko, że widzisz, wlazłeś gdzieś sobie tutaj w końcóweczkę. Jasne, że tak. I zapomniałeś, że to jest event. On trochę... Panowie, panowie, panowie! Zostawcie ten generator. A, już przygotowana. Dobrze, rozumiem. Sky is the limit, jak to mówią. I ty tak się składa, że pójdziesz do nieba, więc będziesz całkiem blisko. Naprawdę bardzo przyjemny build również na doktorka. Darak Pici. To pana Picze też sobie tutaj wrzućmy, nie ma problemu. Panie Piciu, pan sobie powisi. Sprawdźmy. Witam serdecznie. Ciekawe zagranie. Rzeczywiście się nie spodziewałem. O, Latarkowicz chyba idzie, co? A tam, ach, daleko będzie. Oni do ciebie przyjdą, trochę potrwa. W lewo i w prawo dwóch gagatków, to ja w tę stronę pójdę. Zobaczymy, co wylosujemy. Ciekawa sytuacja.
Nie z tej strony, ajajaj, pechowo, co? Pyk. Pyk. Kur... Ty! <laughs> A lifiarz, lifiarz, dobra. Paletę postaw. Pięknie. Dankeschön, auf Wiedersehen! Kurwa, weź ich znajdź teraz. Dobra, miśki, krzyczymy. A. O, tu jest jeden. Cześć. Żegnam.